Dzień dobry Państwu, Kaja Bryx i Jacek Tabisz.
Witam Państwa.
Chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o ślubach humanistycznych. Co to takiego są te śluby humanistyczne, Jacku?
Śluby humanistyczne są to ceremonie związane z rozpoczęciem życia we dwoje, niezwiązane z żadną religią, a jednocześnie nie tak jakby urzędowe, suche, jak śluby w urzędach stanu cywilnego. To znaczy wiąże się z nimi cała ceremonia, pełna emocji, pełna barw, bardzo zindywidualizowana, zależna od woli jakby państwa młodych, przyszłych małżonków. No, w zależności od tego, co wybiorą, tak to będzie wyglądać, no ale zazwyczaj wygląda to dużo bardziej okazale i ciekawie niż ślub w Urzędzie Stanu Cywilnego, a jednocześnie jest to dużo bardziej zindywidualizowane, dużo bardziej jakby dotyczące danych konkretnych przyszłych małżonków niż jakakolwiek ceremonia religijna, czy to chrześcijańska, czy to buddyjska, czy to hinduistyczna.
No właśnie na tej indywidualizacji chciałabym się skupić, bo to jest główny wyznacznik chyba ceremonii humanistycznych. Bo pomimo, że ceremonie innego rodzaju mogą być piękne i emocjonujące i przyjmujące, i również śluby cywilne takie bywają, bo powiedziałeś, że są suche. No, nie zawsze są suche.
Ale przeważnie niestety.
Ale głównie chodzi o to, że śluby humanistyczne są tworzone wspólnie z parą, która bierze ślub. Małżonkowie przyszli samodzielnie układają przysięgę ślubną, także mogą przyrzec drugiej połówce dokładnie to, co mają ochotę przyrzec, a nie jakąś formułkę, która jest im narzucana. Jest to czas na opowiedzenie ich historii, jak się poznali. Jest to czas, żeby ich przyjaciele czy rodzina mogli powiedzieć, jak się zmienili poprzez to, że poznali siebie nawzajem. Jest to czas, żeby powiedzieli o swoich zajęciach, o swoich hobby, o swoich marzeniach, o tym, co ich połączyło, o tym, co ich dzieli i jak bardzo się kochają mimo to.
No, ceremonia może mieć różny charakter, tak?
Jest to...
Może być wesoła, może być humorystyczna, takie też bywają. To w dużej mierze pary, które są jakby też po części anglosaskie czy irlandzkie, lubią właśnie też taką ironię, humor podczas ceremonii. No, u nas w Polsce dla Polaków to nie zawsze jest tak łatwo zrozumiałe.
Ale mogą być właśnie bardzo uroczyste, bardzo romantyczne. No po prostu nastrój ceremonii jest dowolny i to też robi ogromne wrażenie, bo zwykle jak mamy jakąś ceremonię religijną czy w Urzędzie Stanu Cywilnego, no to zwłaszcza nastrój, jaki to ma nastrój.
Tak, charakter ceremonii jest zawsze ten sam.
Tak, ten sam. Nawet jak tam się pojawi trochę jakichś tam elementów indywidualnych, co bardzo rzadko się zdarza, no ale nawet jak ktoś się zgodzi, to nastrój jest zawsze taki sam. No a myśmy tutaj mieli <laughs> naprawdę różne, bardzo różne ceremonie, na przykład związane z tym, że para się poznała w Las Vegas przy okazji gry w kasynie i cała ceremonia nawiązywała do gier hazardowych i była taka trochę gangsterska. <laughs> Chociaż oczywiście para nie była w żaden sposób gangsterska, no ale można w dowolny sposób to wszystko tworzyć.
Prowadziliśmy też śluby humanistyczne par, które już były razem od dłuższego czasu. Niektóre z nich nawet posiadały już dzieci. I to było też niezwykle ciekawe doświadczenie, że ludzie, którzy w dzisiejszych czasach ślub nie jest konieczny do tego, żeby ze sobą razem mieszkać. Więc ludzie, którzy wiele lat spędzili wspólnie, którzy znali się już od podszewki, którzy nie tyle zaczynali tę wspólną drogę, co już nią szli bardzo długo, doszli do takiego momentu, że chcieli pokazać światu swoją miłość w nowy sposób, wyrazić ją. I ta ceremonia bardziej służyła takiemu, no, jakby skonsumowaniu tej miłości, takiemu wyrażeniu jej, pokazaniu jej rodzinie, przyjaciołom, cieszeniu się nią, tak? Celebrowaniu miłości, radowaniu się tą miłością. I jest to coś takiego, czego już w ogóle żadna religia oczywiście nie obejmuje. No, ślub w urzędzie też może spełniać podobną funkcję, ale z pewnością nie jest aż tak przejmujący.
Ogólnie te emocje, które się pojawiają podczas ceremonii humanistycznych, nawet jeśli, a może nawet zwłaszcza jeśli odbywają je pary, które już znają się od dawna, no to to jest wytłumaczalne dla takich prawdziwych, porządnych racjonalistów, którzy łączą swój racjonalizm nie tylko z logicznym myśleniem, ale również z myśleniem, z inteligencją emocjonalną. Otóż wiemy w sumie na bazie badań związanych z psychologią ewolucyjną, że człowiek jest istotą społeczną i nasza inteligencja i nasze odczucia, jakby głębia naszych odczuć rozwijały się poprzez relacje społeczne. Dlatego niemalże instynktownie większość z nas w mniejszym lub większym stopniu no potrzebuje właśnie takiego specjalnego aktu, jakiejś specjalnej artystycznej po części uroczystości, która podkreśla ważne elementy naszego życia, prawda? Dlatego chcemy na przykład coś zrobić specjalnego, jak nam się urodzi dziecko. Chcemy zrobić coś specjalnego czasami, jak to dziecko osiągnie dojrzałość. Chcemy oczywiście, to jest najważniejsze często, zrobić coś specjalnego właśnie jak wiążemy się z kimś na całe życie. No i chcemy zrobić też coś specjalnego, jak ktoś nas opuszcza, prawda? Jak po kogoś, tak, przyjdzie śmierć, niestety to też jest element ludzkiego życia.
Znika z naszego życia.
No z tego wszystkiego, z tych wszystkich ceremonii najważniejsze są śluby, najbardziej popularne. No i to jest głęboko ludzkie, tak? To w tym sensie to nie jest racjonalne, że ktoś to wymyślił. Nikt tego nie wymyślił. To jest po prostu nasza natura najczęściej, że jak jesteśmy z kimś na zawsze, to chcemy po prostu, czy na długo,
Niekoniecznie na zawsze, ale jeżeli z kimś się czujemy naprawdę dobrze i chcemy, żeby ten ktoś stał się ważną częścią naszego życia,
to chcemy to pokazać naszym przyjaciołom, naszej wspólnocie, tak mówiąc po prostu jakby najbardziej ogólnie, naszej wspólnocie, przyjaciołom, rodzinie, sąsiadom, tym wszystkim ludziom, którzy naszym zdaniem stanowią naszą wspólnotę, tak?
innym bliskim nam osobom.
Których należy poinformować o fakcie, że żyjemy z kimś i że chcemy z tym kimś być. A jest to informacja nie tyle werbalna, że mówimy, no bo to po prostu można powiedzieć, zastukać do drzwi, powiedzieć: dzień dobry, to jest moja żona, od dzisiaj jesteśmy razem. No <laughs> to nas nie urządza do końca. Chcemy po prostu, żeby wszyscy się jakby wczuli w naszą sytuację, żeby odczuli te same emocje. Chcemy się nimi podzielić, wierząc też, że te nasze emocje są dobre, są pozytywne, że pomagają innym ludziom.
No i właśnie i ślub humanistyczny ma to do siebie, że on pozwala nie tylko przedstawić tą drugą połówkę reszcie rodziny czy przyjaciół, powiedzieć: o proszę bardzo, to jest mój mąż, to jest moja żona, to jest osoba, z którą chcę być i tylko tyle, ale również pozwala tę osobę przedstawić, jej charakter, jej zainteresowania poprzez te pozostałe elementy ceremonii, którymi może być poezja specjalnie wybrana przez młodą parę, muzyka specjalnie wybrana przez młodą parę, różne elementy przemówienia również wybrane przez parę, ich historia, bardzo często włączamy historię, jak właśnie się poznali, czym się zajmują, czego chcą razem dokonać, jakie są ich plany na przyszłość. Takie rzeczy się podczas tej ceremonii mówi i uczestnicy takiego ślubu mają poczucie, że naprawdę poznali tę drugą osobę. W takim przynajmniej stopniu, w jakim się da w tak krótkim czasie oczywiście. Ale no, jest to zupełnie inne wrażenie.
No tak, no ludzie, którzy uczestniczą w takiej ceremonii, nie mogą pozostać obojętni. Wiedzą, gdzie są, wiedzą, z kim są, wiedzą, dlaczego są. Wielu z nich, jak powinno być na porządnym ślubie, <laughs> samodzielnie nabiera też ochoty, żeby się z kimś związać, tak? I to jest właśnie coś takiego, czego na normalnych weselach, takich religijnych, często nie ma, tak? Chociaż są elementy, które by sugerowały, że tak powinno być. Rzuca się wieniec, prawda? Tam ktoś go łapie. Oczywiście ceremonię humanistyczną też można taki element tradycyjny włączyć, ale na ceremoniach humanistycznych, jeśli są udane, a większość jest udana, no to rzeczywiście ludzie, którzy to obserwują, czują, że też chcieliby pójść w ślady pary młodej. Po prostu, bo no jest to mocne, mocne wrażenie. To jest jakby Coś zupełnie innego niż taki codzienny rytuał powtarzający się w kółko te same słowa. To jest coś po prostu wyjątkowego, szczególnego, co się zdarza jeden, jedyny raz w historii wszechświata, że tak powiem. Jeden, jedyny raz taka, a nie inna para staje na kobiercu ślubnym, humanistycznym i to jej właśnie są dedykowane specjalne słowa, specjalne gesty, specjalne działania, bo to nie muszą być słowa, tak?
Oczywiście.
To może być taniec, to może być muzyka wykonywana na żywo, to się może odbywać w kinie, to mogą być nie tylko wiersze, ale dialogi z filmów, fragmenty książek. Wiktor Hugo się na przykład świetnie sprawdza, chociaż to nie był taki zbyt laicki pisarz, ale świetnie pisał. No i tak dalej.
Dla mnie było szczególnie wzruszające, zdarzyło mi się to kilka razy na różnych ślubach, że starsze osoby, czasami to byli rodzice, wujkowie, dziadkowie młodej pary, podeszli do mnie po skończonej ceremonii i powiedzieli, jak bardzo żałują, że za ich młodości nie było takich ceremonii i że oni nie mogli takiego ślubu wziąć.
No tak, no. Jeszcze na zakończenie powiem, że myśmy rozmawiali z ministrą do spraw równości, Fuszarą, no właśnie o to, żeby te nasze ceremonie ślubne, nasze, bo my głównie je wykonujemy póki co, chociaż nie bronimy nikomu oczywiście, no też były objęte właśnie tym już takim pełnoprawnym zezwoleniem na to, żebyśmy już my wysyłali te dokumenty, że ktoś jest mężem i żoną, a nie żebyśmy musieli jeszcze stukać do Urzędu Stanu Cywilnego, jak to się dzieje obecnie, że para musi się jeszcze zgłosić do Urzędu Stanu Cywilnego, tak? Także no, walczymy o to, im większy ten nasz ruch udzielania ceremonii humanistycznych się robi, tym ta walka się staje coraz bardziej głośna, skuteczna. No muszę Państwu powiedzieć, że wielu dziennikarzy nas popiera. To są jednak zwykle tacy w miarę wrażliwi, wykształceni ludzie. Ci nasi dziennikarze nie są aż tacy okropni, jakby się czasem wydawało.
Dlaczego mieliby być okropni? No nie przesadzaj.
No nie wiem, no na przykład różne media prawicowe to uważają, że dziennikarze TVN-u czy Wyborczej to jest, wiesz, jakiś koszmar i vice versa. Natomiast ceremonie humanistyczne, no to no łączą ludzi, łączą. Oczywiście poza ultraprawicą, która, wiadomo, odbiera się.
Ale właśnie to jest też ciekawe. Ja miałam też kilka takich sytuacji, że osoby bardzo religijne i o bardzo też prawicowych poglądach były skrajnie przeciwne temu, że ich dziecko brało ślub, tudzież ktoś tam z ich rodziny brał ślub tego rodzaju, niereligijny, nawet nie w urzędzie, tylko jakieś takie wymyślone przez ateistów nie wiadomo co.
Mhm. Mhm.
I takie osoby <laughs> najbardziej się często wzruszały na tych ślubach. Właśnie kiedy odkrywały, że to wcale nie musi mieć wydźwięku ateistycznego. Może mieć, jeżeli para chce, żeby była mowa o ateizmie podczas takiego ślubu, to jak najbardziej może mieć, ale równie dobrze W ogóle może nie mieć z tym nic wspólnego i może jak najbardziej pasować także do osób religijnych, które jednak wyżej stawiają człowieka, wartości etyki świeckiej i humanistycznej nad wartości religijne.
Znaczy, no powiem tak, nie nad wszystkie nawet, tylko nad taki czysty dogmatyzm, taki czysty rytualizm, tak?
To znaczy, nie no, chodzi o pewne wartości. Jest pewna różnica na przykład w podejściu do płci, tak, i do roli płci, pomiędzy tym, co przekazują religie i tym, co pokazuje dzisiejsza świecka etyka. No i ceremonie humanistyczne zdecydowanie opowiadają, znaczy reprezentują światopogląd ten drugi.
Mhm.
W związku z tym treści przekazywane podczas ceremonii humanistycznej na temat tego, czym jest małżeństwo, jaka jest rola partnerów w małżeństwie, i raczej to nie są rzeczy takie, które można by usłyszeć, nie wiem, czy to w kościele, czy to w meczecie podczas ślubu religijnego. I w związku z tym, jeżeli ktoś jest bardzo religijny do tego też stopnia, że jego wizja na przykład roli małżonków jest zgodna z wersją religijną, no to raczej nie powinien się decydować na ślub humanistyczny. Ale jeżeli ktoś wierzy w jakiegoś tam Boga, ale przede wszystkim zależy mu właśnie na miłości do tej drugiej osoby i te wartości humanistyczne, świeckie są mu też bliskie.
No tak, no.
To są wartości, które on wyznaje, a oprócz tego, że są religijną. To wtedy takie ceremonie jak najbardziej mogą być skierowane również do takich osób.
Znaczy... No tak, no ja to skrócę może, co mówiłaś, no że te ceremonie no raczej nie odpowiadają osobom takim rytualnym, religijnym w takim klasycznym tego słowa znaczeniu. Natomiast no, nie wymagają ateizmu, tak? Do takich ceremonii też podchodzą często teiści, albo pary mieszane ateista, teistka, teistka, ateista, prawda? No różnie, tak? I to nie stoi na przeszkodzie. Ja jestem ateistą i oczywiście cieszę się, jak spotykam ateistów, ale no miałem też wiele bardzo sympatycznych par właśnie takich teistycznych, tak?
No właśnie o tym mówię.
I to było fajne, no, pojawiały się różne tam takie tematy, na przykład czy może się pojawić Bóg w przysiędze, tak? Czy oni mogą przysiąc na Boga? No to ja stwierdziłem, no, że to jest ich przysięga, no to jasne, że mogą, jeśli oni tak to czują, prawda? No to jest ich ślub, nie mój, prawda? Ja im tylko pomagam, więc mogą, jak najbardziej mogą.
Oczywiście, że tak.
A z drugiej strony oczywiście mamy wiele par ateistycznych, czy takich powiedzmy wolnomyślicielskich, agnostycznych. Niektóre po tych ślubach już zaczynają stawać się sympatykami naszego stowarzyszenia przy okazji, także to jest takie fajne jakby pole, taka przestrzeń autentycznej tolerancji, tak? Gdzie po prostu ludzie o bardzo różnych światopoglądach Spotykają się właśnie na tej takiej płaszczyźnie wspólnej humanizmu. Tego, co ludzkie, właśnie tego, co jest z jednej strony takie no, w płaszczyźnie ogólnej, tak, że kim jest ten człowiek, dlaczego człowiek coś czuje, czyli w takiej bardziej płaszczyźnie filozoficznej, a z drugiej strony w takiej płaszczyźnie bardziej codziennej, właśnie indywidualistycznej, że to jest moja ceremonia, że to ja lubię na przykład lody waniliowe, tak, i w kościele nikt nie powie o tym, że ja lubię lody waniliowe, a ja chcę, żeby na moim ślubie akurat taki element się pojawił.
No właśnie.
No, <laughs> trochę sobie żartuję, no ale czemu nie, jak ktoś jest bardzo przywiązany do lodów waniliowych.
Dlaczego? To może być ważny element historii.
No właśnie, tak.
Poznaliśmy się jedząc lody waniliowe.
Na przykład, tak? I takie coś, to jest właśnie taki humanizm codzienny, humanizm po prostu polegający na tym, że nie jesteśmy jakimiś, nie wiem, wyciętymi z tektury konturami sylwetek ludzkich, tylko każdy z nas ma swoją historię, swoje marzenia, swoje wspomnienia, swoje gusty i to wszystko właśnie można wyrazić podczas ceremonii, albo raczej to, co się chce z tego wszystkiego, prawda? No bo mamy też swoje sekrety, tajemnice. To też oczywiście mówimy to, co chcemy powiedzieć naszym najbliższym, naszemu plemieniu jakby małemu, sąsiedzko-rodzinno-przyjacielskiemu. Projekt ceremonii humanistycznych się rozwija, ma się bardzo dobrze i od tych z Was, którzy jesteście zainteresowani też wsparciem tego projektu, no mamy dla Was kilka propozycji. Po pierwsze, chcielibyśmy Was prosić o pomoc w dystrybuowaniu informacji o tych ceremoniach humanistycznych, tak? I tak pary tak bardzo chcą to zrobić, że do tego samodzielnie dochodzą, tak? Ale im większa pomoc, tym krócej te pary, które są zainteresowane, będą chciały i będą musiały czekać, tak? I to ma swoją wartość.
Po drugie, szukamy nowych celebrantów, ponieważ zgłoszeń jest coraz więcej, a nas jest ciągle tak samo mało i nie jesteśmy w stanie objeździć całej Polski. Problem w tym, że aby zostać celebrantem, trzeba spełnić wiele różnych warunków, także nie jest to takie proste. Mogą się Państwo spodziewać w najbliższym czasie informacji o szkoleniach, które będziemy organizować.
No, te szkolenia będą przygodą samą w sobie. Każdy będzie mógł się z nich wiele nauczyć na temat humanizmu świeckiego. Natomiast no, oczywiście nie wszyscy zdadzą te szkolenia, tak? Wymagania są dosyć duże, ale no, ci z Państwa, którzy się zainteresują tym projektem i podejdą do tego no, na serio, myślę, że mogą liczyć na to, że koniec końców dołączą do naszego grona. No to samo w sobie jest czymś niezwykłym, czymś wspaniałym i czymś, co jakby zmienia nasz świat od takiej bardzo Nietypowej strony, od strony, która rzadko się pojawia w debatach polityków czy różnych ideologów, nie zawsze fajnych, a która to strona zmienia nasze życie dużo mocniej niż chcieliby czy mogliby i ideolodzy, i politycy. To jest strona, którą dzielimy z najbliższymi, w której się łączymy z przyjaciółmi, z rodziną i właśnie w tym miejscu naprawdę możemy zacząć tworzyć coś dobrego, coś mądrego, coś fajnego, nie wychodząc za bardzo w abstrakcyjne rejony świata, tylko po prostu skupiając się na nas, na tym, co piękne, na naszych najbliższych, na najbliższych w sensie na ludziach, których znamy od dawna i na najbliższych w sensie na ludziach, których teraz spotkaliśmy, których mamy teraz przed sobą i z którymi możemy też wejść właśnie w taką interakcję bardzo ciekawą.
Mam nadzieję, że zachęciliśmy Państwa chociaż trochę do udziału w ceremoniach humanistycznych.
Dziękujemy Państwu bardzo i do zobaczenia. Przy tym materiale pojawią się informacje, które posłużą Państwu, jeśli zechcą się Państwo mocniej zainteresować tym projektem.